Kurwa, kurwa, kurwa. Już witam ponownie, moi drodzy, zapraszam na kontynuację treningu przed dzisiejszymi zmaganiami w ramach drużynowego turnieju Polski. Jesteśmy na skoczni w Innsbrucku, później czeka nas druga część treningu na obiekcie już zgoła odmiennym, bo mamucie Hollywood. Drugi skok też nie zaliczony, 117 to jest zaliczenie 120 metrów, ale potem zaliczenia kolejne są co 3 metry. 123, 126 i potem już rozmiar skoczni. No wreszcie zaliczenie pierwsze, 120,5 metra, noty po 18,5. Oczywiście walczymy o 10 zaliczeń, 12 jeśli przekroczymy 3 wpadki po pierwszym zaliczonym skoku. No teraz pierwsza wpadka, <clears throat> ale nie rażąca, 117,5 metra, barierą zaliczenia jest <clears throat> barierą przyzwoitości jest 110 metrów. No teraz będzie zaliczenie chyba potrójne nawet. Tak jest! No brawo! 128 i noty wysokie 19, 19,5, więc nawet poczwórne, bo w ładnym stylu. No i rozmiar skoczni, także bariera na zaliczenie poczwórne. Teraz kolejny skok, tym razem zaliczenie potrójne chyba. 126, tak, noty 20, 19,5, no idziemy jak burza. Do zaliczenia pełnego potrzebujemy teraz 125 metrów. 125 metrów i będzie po wszystkim, ale zaczynamy od skoku słabszego, natomiast bez wpadki rażącej. 118 metrów, ładnie stylowo szczególnie ten skok wyglądał. No. Unikamy wpadek rażących, co ważne. A teraz zaliczenie pełne. 126 metrów. Noty 19. Przed nami drugi etap. Tutejszej rywalizacji, czyli wyższy rozbieg o 3 belki. No i zwiększamy wymogi oczywiście. Od 123 metrów jest zaliczenie. No a mamy teraz kapitalny skok. 130,5 metra. Noty 19. Z braku pół metra by było zaliczenie poczwórne, tak jest potrójne. No bo wszystko 3 metry się wszystko więc nie 128 metrów, 131. Teraz może będzie 131, tak jest, ale z upadkiem. 132,5, więc zaliczenie potrójne. No i do zaliczenia potrzebujemy 128 metrów, czyli przekroczyć rozmiar skoczni musimy. No i robimy to za pierwszym razem, niestety nie. Nie wylądowaliśmy wystarczająco miękko. 129,5 metra, ale z upadkiem.
Czyli no bez skutku, można powiedzieć. Teraz też zabraknie. 124 metry. Odejmujemy sobie metr, czyli trzeba 128 mieć. Nie trzeba przekraczać 128 metrów. No zobaczymy. 128,5, a więc zaliczone. Zaliczone, przechodzimy do etapu trzeciego. Wracamy do belki podstawowej. No i zobaczymy, jak nam pójdzie z drugiej kamery. Etap numer 3 dzisiejszego treningu na tym obiekcie. Dzisiaj w ogóle trening będzie krótszy, no bo bez gry online. 126 metrów, noty 19, 19,5. To oznacza dla nas dobrą informację, bo zaczynamy od zaliczenia potrójnego od razu. Czyli od razu na głęboko wodę, można powiedzieć, idziemy. No i dobrze. Teraz z kolei dla odmiany wpadka rażąca. 103 metry. No niestety. Taki słodko-gorzki początek. Z jednej strony dobrze, bo fantastyczny skok, ale tuż po nim fatalny skok. Teraz zaliczenie podwójne, 124,5. A więc jesteśmy na półmetku. 5 zaliczeń na koncie. Minimum 3 potrzebujemy jeszcze, by wyznaczyć zaliczenie końcowe. No, na razie podwójne zaliczenie 123,5. No to 19, 19,5 punktu. Czekamy wciąż na to jedno zaliczenie, znaczy na podwójne zaliczenie, przepraszam. Tak, nie, musi być podwójne, przepraszam. Już się powićkało. No mamy w każdym razie teraz 124,5 metra i teraz potrzebujemy 125 metrów, minimum 125, żeby zaliczyć etap końcowy. A tymczasem druga wpadka rażąca, nie, unikamy tej drugiej wpadki rażącej, 114,5. No czekamy na 125 metrów. Minimum 125 metrów oczywiście. No może w tym podejściu tak. 126 metrów. No to 19, 19,5. Trzy belki w górę. Został ostatni etap. Mamy nadzieję, że pójdzie równie sprawnie. Żeby szybko przejść do Hollywood, gdzie rywalizacja potrwa nieco dłużej. Od razu fantastyczny skok, gdyby tylko <laughs> udało się go ustać. 135 metrów to jest zaliczenie potrójne. Bo tyle maksymalnie może dostać za skok nieustany. <laughs> 133,5 z telemarkiem. No i teraz do zaliczenia wystarczy nam 127 metrów. Czyli troszkę łatwiej niż z tamtej kamery mieliśmy, bo tam było trzeba mieć 128, tutaj 127. No i świetnie. 130,5 metra i zaliczenie zrobione. A więc spacerek z drugiej kamery. No i teraz zgodnie z zapowiedzią Hollywood, mamucie Hollywood oczywiście, żeby to była jasność. Czekamy na Hollywood, 213 metrów rozmiar. No oczywiście zaliczenie będzie od 180 metrów, 110 metrów zaliczenie.
No zaczniemy od tej kamery tym razem. Z podstawą belki startowej. Przypominamy minimum 180 metrów, czyli nie taka łatwa droga będzie, no ale nie mówiliśmy, że będzie łatwo. 175,5, zaczynam od warunku zaliczenia, ale wpadka rażąca dopiero jest 150 metrów. To jest ta granica. 150 metrów w zamian. Czyli będzie trudno o wpadkę rażącą po prostu. No teraz 189,5, zaliczenie podwójne, bo zabrakło tylko pół metra. A noty co najmniej 18-punktowe będą wtedy brane pod uwagę. Dlatego, że w lotach jest trudniej o idealny styl. Teraz dla odmiany 171,5, czyli zdecydowanie za krótko. No takie dwie próby paradoksalne, bo zupełnie różne od siebie. Teraz grozi nam wpadka rażąca, bo spóźniliśmy mocno skok. No i z upadkiem 161. No, także tu niewiele brakowało. Bo gdyby było poniżej 160, no to byłaby to wpadka. Dlatego, że z upadkiem. A teraz 171 na razie. Tylko dwa zaliczenia na koncie mamy. Z 10. Teraz 176,5. Ładne noty od sędziów. 4 dwudziestki. 1 19,5, ale brakuje metrów. Także no tutaj jest pewien niedosyt na pewno w tej sytuacji. Teraz czekamy na kolejną okazję. No i wreszcie, wreszcie, proszę Państwa, 201,5 metra, zaliczenie potrójne. A więc 5 zaliczeń na koncie wreszcie się pojawia. Na liście odhaczonych. I teraz druga z rzędu udana próba. Tym razem 202,5. No proszę. Można, można. No i już mamy końcowe zaliczenie. 195 metrów potrzebne. Tymczasem chyba pierwsza wpadka rażąca. Niestety. Tak jest. Odległość 134,5 metra. No ale dopiero pierwsza wpadka z trzech, które są dopuszczane. Teraz. No jeszcze nie ma 190, nawet nie było tyle marku. 189. Zmniejszamy dystans o metr. Czyli nie trzeba 195, a 194. No, chcieliśmy walczyć, ale nie udało się. 180 z upadkiem, więc nie będzie żadnej ulgi. Ewentualnie pół metra, ale nic tam nie zmieniło za bardzo. Także po prostu bez żadnych ulg.
No teraz znowu 186 z upadkiem. Dodatkowo. To jest wymagane 195 metrów. 194 dokładnie. No, unikamy wpadki rażącej, ale tylko 162 metry tym razem. No, próbujemy tego szczęścia, ale mówiliśmy o tym, że tutaj ten trening potrwa trochę dłużej i to się sprawdza. Czekamy na te 194 metry. Teraz, no w końcu ustany skok. <clears throat> Lot 182,5 metra, więc zmniejszamy dystans o kolejne metry. 193 metry tym razem wobec tego wymagane. No i wreszcie zaliczone. 202,5 metra. Pora na trzy belki w górę. No i trzymamy kciuki, żeby ten drugi etap poszedł troszkę sprawniej. Oczywiście zmniejszamy wymogi o 10 metrów wszystko. Tak. Dopiero 190 metrów daje zaliczenie. No i początek obiecujący. 191,5. A wpadka jest już od 175 metrów. Także no niestety wpadka rażąca dość nisko ustawiona. A teraz 194,5. Noty po 19,5 punktu. Zaliczenie numer 2. 200 metrów to zaliczenie podwójne. 209 mniej więcej daje potrójne. Teraz świetny lot. 204 metry. Noty 19. Była fajna faza przelotowa. No i mamy już 4 zaliczenia na koncie, 3 do końca. Minimum jedno potrzebne, żeby poznać zaliczenie finałowe. No i to będzie po tej próbie w tym momencie właśnie. Zaliczenie podwójne nawet. 203 metry. Więc do zaliczenia potrzebujemy 198 metrów. 198, czyli i dobrze, i źle, bo dobrze na to spojrzymy. 198 metrów i już za pierwszym razem to zaliczamy. Prawie. 197, ale to tylko metr, więc no zobaczymy. Szkoda, że nie były wyższe noty, bo wtedy byśmy zaliczyli tą próbę. A tak wciąż czekamy na 198 metrów, proszę Państwa. No teraz wpadka rażąca 173,5. Uuu. Pierwsza wpadka rażąca, a dopuszczane są dwie na tym etapie. Pamiętajmy. No i chyba, ale chyba w tym momencie już będzie po wszystkim, już będzie po tej presji. Tak, tym razem już naprawdę 203 metry. Kamień z serca, przechodzimy do etapu trzeciego tej skoczni. Wracamy do postępowego rozbiegu, no i trzymamy kciuki, etap trzeci.
Na te etapy podstawowe mamy jeszcze nawet 12 minut tak naprawdę. To jest to maksymalny czas treningu, jaki pozostał. Zaczynamy od wpadki. 165 metrów. Przypominam, że oczywiście barierą podstawową jest to 180 metrów. Nie ma kalkulowania. No pierwsza wpadka leżąca. 127,5 metra. No to 18, 18,5. Nie jest dobrze niestety. Dwa skoki. To właściwie dwa loty. W tym jeden za krótki, drugi już z wpadką rażącą. Teraz wpadki rażącej nie będzie, co prawda, ale odległość 172. No to średnio 19, no ewidentnie skocznie nam nie leży. Ale trzeba coś z tym zrobić, żeby jednak zaczęła leżeć. No pierwsza chyba próba na zaliczenie, albo i nie. Jeszcze nie, 178, ale wysokie noty, noty 19, 19,5, więc zaliczenie pierwsze już tam wpadnie naciągane. Bo zabrakło tylko 2 metrów, ale trochę stylowo nadrabiamy te 2 metry. Druga próba już słabsza. 171, no to 19. Także niestety no pechowo. Tym razem. Może teraz trochę lepiej na progu, tak bardziej agresywnie. No i zaliczenie podwójne. 190, nawet 200 metrów, czyli będzie zaliczenie potrójne. <clears throat> No to przyspieszamy. Tyle jest zaliczenia na koncie. Brawo. Jak się okazuje, można trafić. No teraz 167,5, dużo słabiej. No ale też chyba trochę za wczesne wybicie tym razem było. Nie było to wybicie w punkt, tak jak powinno być. Czegoś mi brakowało. Teraz kolejna próba i tym razem już będzie nieco lepszy lot, ale na zaliczenie chyba za mało. 172 metry. Wciąż na koncie mamy 4 zaliczenia i 6 do końca. Teraz podobne zaliczenie nawet chyba podwójne, bo tak patrzę na trajektorię, że jest szansa. Tak. Odległość 193,5 metra. Zaliczenie numer 5 i 6. Stało się faktem. I teraz minimum dwa zaliczenia i poznamy odległość końcową tego etapu. Aj. 187,5, ale z upadkiem, także bez zaliczenia tutaj.
168,5, noty po 18,5 punktu. Nie tak to miało wyglądać, prawda? No teraz będzie chyba lepiej. Tak patrząc ogólnikowo, tak jest. Zaliczenie podwójne, 190 metrów. Noty 19. No i do zaliczenia końcowego potrzebujemy 195 metrów. No teraz 172. No na razie daleko od oczekiwań. No, 185,5. Zmniejszamy dystans do 193 metrów. Było blisko. 192. No to 19, 18,5. Musimy mieć teraz 185 metrów w tej próbie najbliższej. 185, żeby zaliczyć ten etap. I chyba się udało. 186,5, tak. No to został ostatni etap tego treningu na Hollywood z wyższego rozbiegu. Miejmy nadzieję, że w te 3 minutki się wyrobimy. W 8 no to też się nic nie stanie, bo to jest ten maksymalny czas na trening. Seria pierwsza. Zaczynamy od wpadki rażącej. 167. Pamiętamy, że z wyższego rozbiegu barierą jest 175 metrów. Tutaj nic nie zmienimy w tym aspekcie. A teraz znakomity lot. 218,5 metra. Zaliczenie, no po prostu niesamowity lot. Trzecie zaliczenie poczwórne. A teraz no już krócej, ale bez wpadki. 181,5, no zaliczenie poczwórne. Robi wrażenie, teraz jedno zaliczenie wystarczy, by poznać końcową odległość. Ale teraz fatalnie. Druga wpadka. Druga wpadka niestety, proszę Państwa. Rażąca, a więc nie ma więcej możliwości na wpadki. Przy następnej wpadce będą konsekwencje dyscyplinarne.
No teraz 183,5, więc bez zaliczenia, ale też bez fetki rażącej na razie. No czekamy na to jedno zaliczenie, bo to jedno zaliczenie nam ustawi sprawę. Chyba w tym momencie będzie to zaliczenie już na naszym koncie. Nawet blisko było podwójnego. 199,5. Będzie podwójne. A my do zaliczenia końcowego potrzebujemy 197 metrów. Czyli tak naprawdę podobnego do poprzedniego. Skopiować próbę i po sprawie. Czy się uda od razu za pierwszym razem. Było blisko tutaj tego zaliczenia. 197,5. Brawo. Nie będziemy się męczyć. Trening dobiegł końca. A więc kamień z serca, można powiedzieć, bo rzeczywiście udało się to szczęśliwie tą finalną część zakończyć. Za chwilę, proszę Państwa, przed nami drużynowy turniej Polski. Za nami 15 konkursów tego turnieju. Ten 15 konkursów zagraliśmy wczoraj na skoczni w Zagórzu. Dzisiaj kolejna odsłona emocji. Chyba Wzgórze Maślickie, z tego co pamiętam. W każdym razie po 15 konkursach nadal najlepsza jest Szwajcaria, która szczęśliwie miała wczoraj 8. podium, ale to był łut szczęścia, bo drużyna nie była tak imponująca jak w ostatnim czasie. Druga Finlandia, na trzecim miejscu Kazachowie z Estończykami. Czwarta jest Norwegia, piąta Polska, która dzisiaj musi odpierać atak ekipy Francji i Kanady, która do Polski traci tylko 26 punktów po ostatnim dla nich udanym konkursie. Siódma Austria, no i ósma pozostaje Rosja, która wciąż regularnie odrabia straty do pozostałych. Przed nami seria próbna przed dzisiejszymi zmaganiami i zgodnie z zapowiedziami Wzgórza Maślickie. Skocznia z punktem HS 105 metrów, bez rekordu autorskiego, jest tylko rekord oficjalny, ten rekord wynosi 103 metry. Przed nami pierwsza grupa serii próbnej, w takiej nocnej oprawie bardziej, jak widzimy, oświetlona skocznia, więc nie ma też co narzekać. Początek zły w ekipie Rosji. Dmitrij Wasiliew spóźniony skok 80 metrów. No to 17, 17 pół pociśnienie, że bez upadku, ale mimo wszystko nie pozostaje. Teraz ekipa Austrii. Jan Herl znacznie dalej w tym momencie. 98 metrów, noty po 19,5 punktu. No i przewaga nad Rosją 42,5 punktu. Teraz ekipa Francji i Kanady. Roman Lamichapui w tej pierwszej grupie serii próbnej. No, z upadkiem, czyli nie będzie zbyt różowo. 96,5 metra, noty dziewiątki, no i widzimy sytuację. Widzimy sytuację nieciekawą dla ekipy na razie. Teraz drużyna Polski. Piotr, że pamiętamy, w ostatnim starcie Polska zajęła szóste miejsce bodajże, tak? Teraz Piotrek 102 metry, brawo. Noty po 19,5 punktu, obiecujące otwarcie Piotrka. 8 punktów Polska przed Austrią. No teraz Norwegia. Friedrich Willumstedt.
Też dobrze na progu, ale kuca Piotrka nieco. Odległość 100 metrów, noty 19, 19,5, 5 punktów na korzyść Polski. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Siergiej Tkaczenko. No, podobnie. 100 metrów, noty 19, 19,5, nota identyczna jak Norwegów. Teraz ekipa Finlandii, a więc Lauri Asikainen. No, 97 metrów, noty 19, 18,5. Finlandia za Austrią w tym momencie, a przed Francją i Kanadą. Na końcu cały czas Rosjanie. Została tylko Szwajcaria w tej grupie. Czy Polska będzie liderem po pierwszej grupie? Całkiem możliwe. Dominik Peter. Szwajcarzy po wczorajszym szczęśliwym dniu. Dzisiaj, no, początek. Na drugim miejscu 102 metry Dominika Petera, noty 19, 19,5 punktu, tylko punkty za Polską. Polska prowadzi po pierwszej grupie serii próbnej. Druga Szwajcaria, trzecia Norwegia, ex aequo z Kazachami i Estończykami. Potem Austria, Finlandia i z większymi stratami Francja z Kanadą oraz Rosja. Tak to w tym momencie wygląda. Ciąg dalszy nastąpi.